Siema! I witam Was w kolejnym odcinku, no dokładnie to drugim, z robienia mapki na pięćset subskrypcji. Ten odcinek jest bardziej informacyjny, nie będziemy tu za dużo robić, ponieważ tak dużo się zmieniło, więc muszę to wszystko przedstawić. Jeśli Wam się spodoba, możecie zostawić lajka oraz walnąć koła na ten czerwony przycisk na dole. No i nie przedłużając, przechodzimy do odcinka. Zacznijmy sobie najpierw od spawnu, tu się no niewiele zmieniło. Pierwsza rzecz, no to są bloki. Yy, tutaj zamieniłem dioryt na trochę więcej tego, no tej jas... limonkowej terakoty, znaczy to nie jest limonkowa, ale dobra tam. I tu zamieniłem, nawet nie pamiętam co to było, na netherrack, żeby to nie było aż takie kolorowe. Jak widzicie, to dodałem tutaj gwiazdki. Znaczy pewnie będzie ich więcej jeszcze, której jest, jest na razie mało. Muszę jeszcze trochę za tymi planetami pododawać. Ale myślę, że ciekawie się to prezentuje, a nie tylko cztery kulki na y, jakimś tym, no na wie, wie, większej kulce. Y, no i zrobiłem te informacje o mapie nieszczęsne. Znaczy zamieniłem to na o mapie, tą tabliczkę, żeby nie było info o mapie, bo nie fajnie to wyglądało. Elegancko nas przenosi. Tu mamy tak, tutaj fabułę i informacje o mapie. W fabule mamy tak, jak ktoś, kto chce sobie to przeczytać, to może sobie teraz zapauzować. Yy, także no. I informacje o mapie. Dobrze. Także drugą rzeczą, która w sumie się nie zmieniła, a którą już zrobiłem, to ogólnie robiłem poza już wolnym czasie, tak zwanym międzyczasie. No to jest w ogóle druga kulka, co robiliśmy na streamie. No to to jest ta rakieta. Yy, timelapse będziecie mieli pod koniec odcinka chyba. Tak samo jak i zbudowania całego tego sztucznego lądu oraz jakby tego, tej platformy startowej. Więc o dziwo robienie tego sztucznego lądu nie było takie łatwe, żeby to jakoś wyglądało. O dziwo krótko mi poszło, bo to z WorldEditem robiłem, nie? Bo jakbym to ręcznie musiał robić, to masakra by była. I nie jestem tylko przekonany co do tego. Znaczy do tego jakby pasa z tymi jakby szynami, po których się ta platforma porusza, to jestem przekonany, jestem przekonany do tej platformy. Bo jest ona trochę za mała, tak mi się przynajmniej wydaje, jak na taką wielką rakietę. W ogóle taka ciekawostka, że jest to Saturn pięć. I robiłem go z jakiegoś poradnika, nawet nie pamiętam jakiego. Tylko zmieniłem mu trochę kolorystykę na taki szary, pomarańczowy, żeby wyglądał trochę nowocześniej.
I zrobi mi taką jedną kolumnę, która by całą tą rakietę miała podtrzymywać. Nawet jest tu jakiś szyb w środku i tam winda jest bodajże u góry. Yy. I teraz tak, tutaj mamy komendy. Komendy są podzielone na trzy albo cztery sekcje. No, trzy sekcje mniej więcej. Yy, chociaż nie, cztery. Jedyna to jest, ciągnie się odtąd. Tutaj, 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 tutaj. Tu się zrywa i się ciągnie później odtąd, tutaj, tutaj, tu się znowu zrywa i tam. To jest ogólnie jakby inaczej. To jest po prostu główna część, która odpala inne wszystkie mm, te mm, części. Tutaj mamy część odpowiedzialną za efekty silników. Yy, I efekty silników składają się z tych czterech partikli. Jeszcze są te wybuchy. To są zwykłe po prostu flame'y. To jest mm, taki mały dym i to jest taki duży dym. I tutaj mam też zaznaczone, która część tego tak jakby drzewka odpowiada za co. Te pięć command bloków odpowiada za te dymki, te pięć command bloków odpowiada za te iskry, można tak to nazwać chyba. I te pięć command bloków odpowiada za te dymki małe. A to są wszystko te efekty wybuchów. O tych. Ja sobie to wyłączę. I teraz tak, tutaj mamy, yy, jakby to nazwać, albo inaczej, wytłumacz-, spróbuję to wytłumaczyć, że po prostu powiedzmy, że mamy na spektatorze taki kadr i nie możemy normalnie ruszać głową, nie możemy się ruszać. No to za to są te command bloki odpowiedzialne. Mamy tu tak jakby cztery kadry yy, i do każ-, każdy kadr to jest jeden z tych command bloków. Tutaj mamy mm, command bloki odpowiedzialne za odłączenie tego mostka tam u góry, co możliwe, że też wam pokażę, ale nie obiecuję. Yy, I to są już wszystkie sekcje. Mm, fajne w tej mapie jest to, że będzie tu dużo opcji wyboru, w sensie opcji dialogowych, że będzie można sobie wybrać, czy, ym, jaką odpowiedź chce się udzielić. Nie będą one jakieś, nie będą miały one jakiegoś znacznego wpływu na fabułę, ale kilka rozmów będą zmieniać. To mogę powiedzieć, planuję, żeby zrobić jeden taki wybór, który by na przykład zmieniał zakończenie. Ale żeby nie był on ten, w sensie ten wybór tak od razu przed tym, przed zakończeniem, tylko trochę wcześniej. Mm, ale planuję cały czas, jak to zrobić. Yy, w ogóle chyba tego nie pokazywałem, ale mam już tu wgranego resource packa mm, do, właśnie muszę tu nazwę wpisać, yy, do mapy.
Yy, nie zmieniał on wiele, w sensie, w sensie nie planowałem nigdy, żeby zmieniał tekstury wszystkich bloków, raczej tylko niektórych, które potrzebuję po prostu do mapy i żeby dodawał on dźwięki, bo dźwięki są naprawdę ważne tutaj. Tu co to jest? O, to jest jeden z dźwięków właśnie. Tylko nie wiem, czy on nie będzie za głośno. Chyba trochę za głośno jest. Więc go wyłączę i właśnie to dodaję ten resource pack, który sobie zrobiłem sam. Nie wiem w ogóle, dlaczego ja tu mam, że jest niekompatybilny z tą wersją. Ale uwierzcie, że jest. Yy, I ten resource pack jeszcze dodaje taki jeden efekt, którego tu szukam. O, to jest ten. To jest chyba w poprzednim odcinku pokazywałem. O nie, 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 nie. Cały mi się uruchomił ten. Drzewko. Yy, ale na szczęście się zerwało. To jest właśnie ten. Jedna z tych opcji dialogowych, co, o czym mówiłem wcześniej. Na tym właśnie mi bardzo zależało, na tych ściemnieniach. One są... Nie, znowu to zgubiłem. To jest to, nie? Tak. Żeby właśnie było to ściemnienie, teleport i odciemnienie. Chyba to pokazywałem. Tak mi się wydaje. Jakby się... Myślę, że jak w tym pierwszym odcinku miałem chyba to podzielone na dwa dni, to w tym drugim dniu już miałem ten tekstur pack zrobiony. W sensie ta, tą część. Tu się nic nie zmieniło. I teraz tak. Jakby to ogólnie wszystko to jest ta sekwencja startowania. I tu mamy sekwencję, że tak to nazwę, całego lotu. Tak na razie wygląda yy, jakby cała stacja kosmiczna, znaczy nie stacja kosmiczna, statek, matka. Yy, do tego momentu tutaj dokładnie robiliśmy sobie to na live'ie. Całe zamykanie drzwi, to mogę w sumie wam pokazać nawet. Nie powinno mi się nic zniszczyć. Wirtualny asystent, uwaga, został wdrożony protokół szósty. Prosimy o ręczne zamknięcie śluzy pierwszej. Sojusz protokół szósty. Dobra, gdzie ten przełącznik? Tu pojawia się przycisk. I elegancko to się zamyka. Pięknie. Trochę mam chyba za głośno grę. Ale trudno. A to już... No dobra, protokół metal włączyłem, że dostaliśmy się już do statku matki. Tu już wszystko y, robiłem w tak zwanym międzyczasie.
Yy, w sumie nie ma tu dużo pomieszczeń. To są trzy śluzy od trzech statków. Ogólnie cały koncept polega na tym, że yy, tylko kabina się od, yy, dołączyła się do sta- tego statku matki. On się gdzieś zaczyna mniej więcej od tej śluzy. Reszta już była gdzieś tam. Yy, tu jest jadalnia, no stołówka. Tu jest magazyn, to jest fajne. Na co się gapisz. To jest po prostu zwykła armor stand. Jak sobie go rozbiorę. A to są, ten kombinezon to jest po prostu zmieniona teksturka. Tylko miałem problem, bo na początku chciałem zrobić tak, żeby on normalnie się tutaj o, y, chodził sobie jakoś tak odtąd dotąd. Jak się obraca, to po prostu żeby mu się mm, ręce na, dały w normalną pozycję. Ale okazało się, że animowanie mm, armor standów jest trudniejsze niż myślałem. I zrobię to. Pewnie to zrobię. Bo jak się uprę, to w większości przypadków jest tak, że to zrobię. Ale nie teraz jeszcze. Teraz mam ważniejsze rzeczy do roboty niż armo-, animowanie armor standów. Tu mamy drugiego typa. Yy, on się też obraca z tego co wiem. O, Michael. W ogóle typ się Michael nazywa. Która jest godzina lotu? Uspokój się, która godzina lotu? Dziesiąta. To zakręt aktywował pod szósty w dziesiątej godzinie lotu. Dobrze wiesz, że to kapitan. Wiesz może gdzie teraz jest. Pewnie siedzi na mostku. Jakby to wszystko, jak zauważyliście, to to jest robione normalnie, tak ładnie, że kolory i tak dalej. A to jest robione zwykłym sejem, bo to jest tymczasowe. Ja sobie to tak napisałem, żeby mniej więcej ogarniać, co się dzieje, ale to będzie zmieniane jeszcze pięćset razy pewnie przeze mnie. Tu są też fajne rzeczy, takie detale. Chciałem w ogóle, żeby ten statek miał mnóstwo takich detali. Takich niby, że nic nie zmieniają, ale fajnie jak się je odkryje. To jest jeden lecący kran. A tu mam jeszcze trzy inne. Tylko to są takie jakby automatyczne, jak się do nich podchodzi, to się fajnie z nich leje woda. Niby taka pierdółka, ale fajnie się na to patrzy. Tu mam coś zrąbane, bo ten jakby wykrywa strasznie, dopiero jak jest się strasznie blisko. Ten w ogóle jest zepsuty, to jeszcze naprawię. I to jest praktycznie wszystko z, ze zmian. Yy, zresetuję sobie tylko te drzwi, to jest tutaj. Będę musiał sobie zrobić takie screeny tego wszystkiego i sobie to pod, pod, podpisywać, bo już się gubię czasami. Wiem, że to jest dialog z tym Michaelem, co jest tutaj. Wiem, że mm, to jest to wszystko to jest zamykanie drzwi.
A i właśnie, chyba wam w poprzednim odcinku mówiłem, że wam pokażę dokładnie, o co chodzi z tym scoreboardem i tym dialogiem. To zmieńmy sobie ten, mm, jak to się robi, scoreboard, object, nie, players, set, yy, małpa a, dialog, trzy, o, dajmy sobie na razie yy, cztery, o. A dobra, miałem już cztery. No jak zobaczycie, to jak sobie teraz wchodzę, mm, przechodzę między tym miejscem, to typ mi się w ogóle nie obraca. Nic się nie dzieje. Ale jak zmienię sobie na trzy, czyli tą wartość, ym, która ustawia się bodajże jak się te drzwi zamykają, to już mi się coś odpali. O, dokładnie cały ten dialog mi się odpala. Chłop się obraca i tak dalej i tak dalej. Um. Mm. Yy, I chodzi głównie o to z tym, żeby potem, jak się nie oddalić i nie przejść znowu w to samo miejsce, żeby się znowu ten dialog nie odpalał. Ja ch- chyba tylko po to jest mi ten scoreboard. Nie pamiętam, czy ja go jeszcze do czegoś innego wykorzystywałem? Chyba nie. Na poprzednich mapach pamiętam, że do dwóch rzeczy go wykorzystywałem. Do tego i do jeszcze czegoś. Yy, a, mogę sobie ustawić na to cztery, bo nie będę musiał cały czas tego dialogu czytać. Jak tu przychodzę. Mm, Tu też jakąś chcę animację dodać. Mm, że typ se siada, coś zmywa tutaj naczynia. Nawet planowałem na początku, żeby tu był dźwięk leczą-, nie leczącej wody, tylko lecącej wody. I ta wajcha właśnie była w tej pozycji. Mm, ale stwierdziłem, że straszny to będzie robić, nie że hałas, ale nic to nie będzie praktycznie dodawać, a tylko dezorientować może. Tu są w ogóle jeszcze takie lasy. Laser. Czemu ja tego wcześniej nie przedstawiłem, jak było, jak pokazywałem tego typa? To są w ogóle takie lasery, że tu nie można przejść. Co prawda te lasery to są tylko partikle, a tak naprawdę nie możemy przejść przez to, że tu są barrel bloki. Czy ja coś jeszcze zmieniałem? Chyba nie. Tutaj muszę zrobić mostek jeszcze. Mm, z samym kapitanem. Albo zmienić tego kapitana na jakiś inny, jak stopień wojskowy czy coś takiego. Jeszcze to sprawdzę. Yy, I tutaj będą komory hibernacyjne. Yy, myślę, że w ogóle w tym tygodniu jeszcze będzie z dwa live'y może zrobię. Mm, zrobienia tej mapki. Na pewno zajmiemy się mm, no tą częścią, myślę, głównie i na pewno już następną sekcją.
A tak mówię na live'ach. I to wszystko. Widzę, że już siedemnaście minut mam nagrane. Będę musiał to trochę poucinać. Yy, także ja się z wami żegnam. Wy sobie zobaczcie te timelapsy zrobienia mm, tych, tej rakiety, tego sztucznego lądu, tej platformy startowej, bo myślę, że naprawdę warto. Trzymajcie się i cześć!